W poprzednim odcinku zabrałem Agę i zrobiliśmy razem wyprawę do jaskini. Wioski, nie?
To koniecznie trzeba znaleźć jakąś jaskinię.
No to zaraz ruszamy. Znaleźliśmy przeróżne materiały, zdobyłem je i zrobiłem z nich lepsze narzędzia. A przed wami trzeci odcinek LEGO Fortnite. Materiał powstał we współpracy z Epic Games. Przypominam, że w opisie i przypiętym komentarzu znajdziecie link do sprawdzenia gry. Wystarczy, że pobierzecie ją przez stronę startową Fortnite, a w menu klikniecie kafelek z logo LEGO Fortnite i gotowe. Można grać. W poprzednim odcinku zrobiłem coś takiego, co się nazywa talizman zdrowia, który pozwala mi na zwiększenie trochę maksymalnego zdrowia, który mam w swojej postaci przypisane. I w tym momencie mam też możliwość zrobienia takiego samego talizmanu, tylko w jakby niepospolite tu jest napisane. I wydaje mi się, że dobrze było... Halo? <laughs> Co to się...
Halo? Halo?
<laughs>
Dzień dobry. Słyszałem talizman życia.
No właśnie, i co?
Ja se kilof zrobię najpierw.
No. No.
Cześć, cześć, słuchaj, bo tutaj masz fajną wioskę.
No.
Gdzie my jesteśmy? Co to za miejsce?
Ej, no ja właśnie, ja się zastanawiam, skąd się tutaj tak właściwie wziąłeś, ale no, jesteśmy w mojej wiosce na moim świecie w LEGO Fortnite w odcinku trzecim. Słuchajcie, dzisiaj naszym gościem jest Dealerek.
Siemanko, ej, ale ma nazwę ta wioska? Czy to jeszcze taki work in progress jeszcze?
A można nazwę dać wiosce? Poczekaj, bo ja chyba nie wiem.
No nie wiem, no czy ty możesz nazwać tą wioskę, nie?
<laughs> Wcale nie zio, dwukropek, wioska 1.
Jakby.
Tak się nazywa moja wioska.
No dobra, no to wioska 1, no brzmi dumnie, nie?
<laughs>
Jakby przynajmniej jest usystematyzowane.
Słuchaj, jeden zawsze jest lepszy niż dwa, nie? Dwa to zawsze jesteś przegranym. Dobra, zrobiłem parę tych talizmanów zdrowia, słuchaj. Czy ty chcesz jeden tak na wszelki wypadek, żebyś miał trochę więcej HP? Bo...
A kopsnij, bo coś pokasuje właśnie, no to bym chętnie, dziękuję.
To weź se troszkę dodaj. Mogę ci dać w sumie jeszcze jeden, to masz. To ja będę miał w tym momencie 7, ty będziesz miał 6.
O, dziękuję.
I gituwa, dobra.
Czekaj, czekaj, 7, czemu ty masz 7 talizmanów?
Nie, 7 punktów zdrowia, o to chodzi raczej.
A, dobra, Boże, myślałem, że ty 7 tych talizmanów zrobiłeś. Tak, co jest?
Słuchaj, wiesz co, bo ja mam do ciebie ogólnie kilka pytań, skoro już do mnie przylazłeś, bo ja wiem, że ty jesteś dużo dalej w progresie niż ja kiedykolwiek byłem w tej grze. Możesz mi, jakbyś tak spojrzał <laughs> tak tylko po mojej wiosce i powiedział mi ogólnie, co ja mógłbym powiedzmy usprawnić w pierwszej kolejności, albo czego nie mam.
Trochę tak. Stary, no, w ogóle, a mogę powiedzieć coś miłego najpierw?
No, śmiało.
Mogę? No, słuchaj, bo jakby z najbrzydszych bloków zrobiłeś najładniejszy domek, jaki widziałem w tej grze.
Bardzo dziękuję, to naprawdę bardzo miłe.
<laughs> Więc to chciałem powiedzieć.
<laughs>
A po drugie, no stare, farmę zrób większą przede wszystkim. Masz kupę?
Mam kupę, mam dużo kupy w sumie.
No to dajesz, stary, bo słuchaj, bo ty tutaj widzę, masz już osadników, którzy robią rzeczy, na przykład o ten, siewca, no nie?
Znaczy, gdzieś miałem ją. Dwie sztuki, to dużo rzeczywiście. No.
Tutaj, pyk.
Pa, można od niego odebrać rzeczy, które on zbiera. Zobacz, robiłeś to już?
Nie, właśnie czekaj. Jak on ma?
No, zobacz, spytaj go tam, jak ci idzie praca, tam go zagadaj, zagadaj, tak wiesz, tak miło żeby było.
O kurde, dobra, zdobądź nawóz, zdobądź drewno, ziemia, pszenica.
No i zbierasz, i zbierasz, zbierasz, no, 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 no.
O Jezu, on te wszystkie rzeczy podniósł. O mygy.
Ta.
Ty, to ja nie wiedziałem, że można odbierać od nich.
Widzisz?
Ty, to jest tip, który jest naprawdę przydatny.
No to po co jej to zadajesz? No podajesz i po to, żeby ten.
Ja nie wiem, ja myślałem, że oni noszą do jakichś wiosek albo czegoś, wiesz, na tej zasadzie. Dobra.
Nie, to oni tu są dla ciebie. Pa, ale ta też ma to samo, też ma nawóz.
Zrobię tego farmlandu więcej. Okej. To spoko. A możesz zbudować?
Ja nie wiem,
Możesz zbudować? Masz ziemię?
mogę to zebrać. Mogę zaraz mieć ziemię, panie kolego, to nie ma problemu. Zresztą ona ma ziemię, to ona ma pan pakiecik.
Dobra. To wiesz co, bo ja mam tutaj skrzynkę nawet, w której mam całkiem sporo tych nasion. Ej, to jest mega spoko w ogóle, że kurde mówisz mi o takich rzeczach.
Czy to, dobrze to robię, Jacek? W sensie jakby chcesz to w kształcie, czy jakiś, masz tu wizję?
Tak, jest gites. Jest gites. Nie, nie, nie.
Nie wiem, zagospodarowanie przestrzenne, plan?
Nie mam, może być. Słuchaj, wszystko jest na razie spoko, bo ja nie wiem jeszcze, jakie są bloki dalej.
Nie ma, dobra.
Ty pewnie wiesz, że pewnie są jakieś ścieżki, trakty itp. Ja nie mam pojęcia o takich rzeczach jeszcze.
Nie wiem właśnie, ścieżek to nie przyjąłem. Ja właśnie nie wiem nic takiego, co jest ładne, no nie? Ja wiem tutaj, jak tutaj speedrunować tę grę, mam wrażenie, ale nie.
<laughs> Dobra. Słuchaj, nie ma więcej nasion, więc na razie grządek nie ten, nie dodawajmy więcej. Później sobie...
Ja mam, spokojnie, już tu cisnę.
A, no to dawaj.
Już ci robię.
Bo tutaj widzę, że można wsadzić więcej niż jedno do jednej grządki. Czy to wtedy działa po prostu tak, że one częściej rosną?
Tak.
Czy to się zużywają te nasiona?
Nie, że... No chyba się z tego, co ja ogarniam, to się zużywają, ale jakby jak zbierzesz, to jakby zostanie z powrotem. No zużywają się po prostu. Robisz taką specjalną maszynę, która przerabia ci te owoce na nasiona potem, wiesz?
Okej.
To tak działa.
Spoko. Czy to jest maszyna, która się nazywa łupacz kamieni? Nie, to na pewno nie jest to.
A, łupacz kamieni, no. Łupaczem kamieni, wsadzasz maliny, wypluje ci... Co ci wypluje?
No, ja nie wiem, szczerze mówiąc, w sensie to myślałem, że to jest jakiś po prostu grinder albo coś w ten deseń, ale to najwyraźniej nie jest. On supo, korzenie i marmury potrzebuje.
Nie, łupaj kamienie.
A co robi łupacz? Rozbija kamienie do wykorzystania w rzemiośle. Czyli jakiś...
Tak, no to robisz płyty marmurowe. Na przykład zobacz, tutaj jak masz to ulepszenie kolejne, to a nie, dobra, to ci spoiler zrobiłem.
No. Aha.
O nie, nie no, tak jak robisz deski.
<laughs> Supo, korzeń, deska, marmur. No, no.
Jak robisz deski z drewna, to tak samo robisz płyty z kamienia, no nie?
Okej, dobra. To co, w takim razie trzeba będzie zrobić wyprawę po te materiały, żeby ulepszyć na razie, czyli supo, korzeń i marmur.
No, no.
I później z tych marmurów to będziemy mogli robić te płyty marmurowe, czyli deski z marmuru, krótko mówiąc. Słuchaj, bo wiesz co?
No, tak jakby.
Bo ja widziałem tutaj ogólnie tego latającego świetlika tęczowego. I on poleciał chyba gdzieś w tamtą stronę.
A, do lamy nas... On nie poleciał tak już raz na zawsze od nas, że się...
Nie, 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 bo ja już dwa razy miałem z nim styczność, albo trzy razy i za pierwszym razem jak tam poszedłem, to ja zginąłem. Masz tu jakiś mieczyk albo coś?
Nie.
Da siekierę?
<laughs> Nie mam. Ale spoko, ale ty masz pewnie.
Cokolwiek, co robi damage? <laughs> To dobra, no ja mam końcówkę zwykłego miecza, więc będzie dobrze. <laughs> Chodź, spróbujmy.
Stary, poradzimy, proszę cię.
<laughs> O, jest lama, zobacz, patrz, kurde, już tutaj stoi, dosłownie obok.
O! Tam, to niebieskie, daleko.
Tak, to blisko już nawet, bo to tuż obok.
Dobra. Ej, tam w ogóle jakieś rzeczy leżą. Czy to nie są jakieś twoje rzeczy, co zgubiłeś?
Tak, to są zapewne moje rzeczy albo wilk, który coś tutaj zrobił. Pogłaszcz lamę. Ej, w sumie ja nie mam pojęcia, co się teraz...
A tu jest!
Ja byłem tam dalej.
Okej.
I co tam? O, mam siorbogrzyby.
Wypadło mi... Mąka, tarcza mi wypadła.
Tarcza.
Ty, wiesz co, masz miecz, bo w sumie dostałem mieczyk, więc będziesz miał od razu czym walczyć w razie czego.
Cool, cool.
Nie no, ej, to gites w takim razie wygląda, spoko.
Dzięki, dzięki.
Zaraz po tym, gdy pożegnałem się z Karolem, postanowiłem, że muszę poprawić trochę moją bazę. Zbudowałem drugą półkę, na której będą stały skrzynki. Przygotowałem sobie nową broń, czyli kuszę refleksyjną drugiego poziomu. Wydaje mi się, że teraz już jestem niepokonany. Żeby wytestować kuszę, pobiegłem szybko do kopalni. I okazało się, że kusza świetnie działa, ale głównie na szkielety. Turlacze w dalszym ciągu dostają zbyt mało damage'a. Wróciłem sobie z wyprawy i przyniosłem całkiem sporo materiałów, które będą mi potrzebne do upgrade'owania do kolejnego poziomu wioski. I przy okazji będę mógł wciągnąć sobie bombowe barwy. To ty, a to ja! Wygląda na to, że jesteśmy w komplecie. Miewam taki sen o przytulnej wiosce, gdzie mogę zawiesić swój kapelusz. I jestem tu, by ci pomóc. Co mogę zrobić? Zamieszkaj w mojej wiosce. Miło było się osiedlić w jakimś nowym miejscu, ale twoja wioska nie spełnia oczekiwań, jest zbyt tłoczno. Dlatego musimy w tym momencie szybko ulepszyć wioskę. I mamy poziom 5. Rewelacja. Chodź tu, bombowe barwy, nie uciekaj. Mam teraz coś ważnego do roboty, pogadamy następnym razem. Co masz ważnego do roboty? Come on! <laughs> Nie uciekaj. Właśnie wychodziłam, pogadamy następnym razem. O nie, nie zdążyłem, zabrakło mi dosłownie chwilę. Niemniej udało nam się odblokować nowe rzeczy. Mamy parę nowych stolików, blatów, kanapy. O, nowe rodzaje oświetlenia. Kurczę, jasnordzeń. Chyba muszę zrobić wyprawę, żeby go znaleźć. I co chyba najważniejsze, odblokowaliśmy żółte ściany, więc będzie można teraz zacząć budować już naprawdę ładne, estetyczne budynki, a nie takie rozpadające się szopy. Chociaż tak Karol powiedział, że wygląda całkiem fajnie. <laughs> Znalazłem naprawdę zaskakująco śmieszny sposób na zbieranie kamienia. <laughs> Muszę wam powiedzieć, że jest to całkiem git, ale no działa, to najważniejsze. Ciekawe, czy drzewa da się zbierać dokładnie w taki sam sposób. Ej, no rewelacja, dobra. <laughs> Przyznaję, że chyba trochę przesadziłem z budową tego domu, ale jestem z niego całkiem zadowolony. Kurde, zawsze chyba od dziecka marzyłem, żeby była taka gra, w której jest tak duża swoboda budowania z klocków Lego. I choć jeszcze trochę elementów brakuje, na przykład chciałbym zobaczyć takie o pół filarki, tylko pół wysokości jak te białe, które są na narożnikach, to i tak możliwości są naprawdę niezłe. Do kolejnego poziomu wioski będę potrzebować 20 sztuk supło korzenia i 30 sztuk granitowej płyty. W celu zrobienia granitowej płyty przygotowałem sobie łupacz kamieni, tak jak mi zresztą radą tutaj użyczył Karol, i przyjąłem sobie pręgę do mojej wioski. Każde poszukiwanie skarbów rozpoczyna się od wielkiej przygody. Wygląda na to, że w takim słońcu pochodnia będzie mi zbędna. Jeśli chodzi o materiały takie jak drewno, kamienie, nazbierałem ich całkiem sporo. Wydaje mi się, że już teraz nie będzie mi potrzeba dużo biegania za materiałami, dlatego chcę rozpocząć trochę więcej eksploracji. Ostatnia 30. granitowa płyta. Możemy ruszyć do naszego centrum wioski. Ulepsz wioskę.
Mamy w tym momencie poziom 6. Przyszli i tańczą! Idealnie. <laughs> Mam odblokowany dodatkowo młyn zbożowy, który się przyda na pewno do robienia mąki, a mąka jest potrzebna w grillu do zrobienia pikantnego burgera. Daje nam tymczasowo odporność na zimno, więc to będzie idealne, żeby ruszyć na zimowe biomy, które widać w tamtą stronę. Do kolejnego ulepszenia wioski będzie mi potrzebne 20 sztuk marmurowej płyty i 20 kijów z upokorzenia, więc od razu w sumie wrzucę sobie marmur do mojego łupacza kamieni. W pierwszej kolejności będę chciał ogólnie na wyprawę ruszyć na pustynię, ze względu na to, że będą nam potrzebne kolejne przedmioty do ulepszenia stanowiska. Jest to piaskowy pazur, ostry pazur pozostawiany przez piaskowe wilki i piaskowa skorupa, składnik pozostawiany przez piaskowe turlacze. Właśnie mi się kończy kolejna marmurowa płyta, jest już ostatnia do tego, żeby zrobić szybki upgrade wioski. I odpalmy sobie w takim razie ulepszenie wioski do poziomu 7. Dobra, te dwa poziomy były naprawdę szybkie. Mam schematy budowy 8 nowych rzeczy. Przede wszystkim chatki przeróżnego rodzaju. Zobaczcie tylko, jakie gigantyczne. No w porównaniu do mojego domku to nadal nie są jakieś bardzo gigantyczne, ale są i tak dość spore. Ściany nowego rodzaju. Poręcze do schodów. Wow. Nowe płotki. Te płotki wyglądają naprawdę fajnie. O, i jest płodowa kolumna na pół wysokości. Dlaczego jej wcześniej nie było? Przydałaby mi się w tamtych miejscach, a wcześniej zbudowałem sobie takie śmieszne narożniki z płotków, które uważam, że i tak wyglądają całkiem fajnie. No ale najbardziej to by się przydała taka biała kolumna na pół wysokości. Ulepszenie wioski do poziomu 8 będzie wymagało 30 marmurowych płyt i surowy bursztyn, klejnot, który można znaleźć na wydmach w Suchej Dolinie. Więc lecimy w takim razie na pustynię. Ruszyłem więc w stronę pustyni, uzbrojony w śniego jagody, które pozwalają nam przetrzymać się jakoś w upale. O, zauważyłem jakiegoś strasznego potwora! Na razie nie chcę się do niego zbliżać. <laughs> I okazało się, że mój kilof świetnie sobie radzi ze zdobywaniem bursztynu. Niedaleko mnie pojawiła się tęcza, ona ląduje dosłownie tutaj za wzgórzem. Dobra, muszę się tam dostać szybko. O kurde, schodzenie tędy to chyba nie jest dobry pomysł. Udało mi się pokonać dwa piaskowe turlacze. Powiem szczerze, że bardzo dużo damage'a mi zadały. Udało mi się pokonać dwa piaskowe wilki. I już prawie dotarłem do mojej świeżo znalezionej tęczy. Okej. Co tu się dzieje? Co to za impreza? O co tu chodzi? Mogę zatańczyć z nimi? Wow! Okej. O kurde, co to była za dziwna akcja? Jakieś fajne itemki tutaj wypadły. Dostrzegłem na szczycie góry dym ogniska i ludzie, którzy wyglądają jak połączenie piratów i kowbojów. Pomocy! <laughs> W nagrodę udało mi się uzyskać buger. Wróciłem z wyprawy na pustynię i od razu okazało się, że mam wszystkie materiały potrzebne do kolejnego poziomu wioski, także to były szybkie 3 poziomy. Z kolejnym poziomem odblokowałem jeszcze więcej różnego rodzaju świateł i wszystkie potrzebują jasno rdzeń, kurczę no. Do ulepszenia stołu rzemieślniczego prawdopodobnie też mam wszystkie materiały. I mamy ulepszony, mamy rzadkie narzędzia w tym momencie odblokowane. Kij z elasto drewna i piaskowy pazur, a do siekiery potrzebny kij z supłokorzenia i obrobiony bursztyn. Musimy zrobić szlifierkę. Wróciłem z mojej wyprawy i zrobiłem sobie talizman zimnej krwi. Zwiększa odporność na wysoką temperaturę. Na pewno przyda mi się na kolejne wyprawy na pustynię. I dodatkowo dodaję jedno serce więcej i 2 punkty obrony więcej niż standardowy talizman zdrowia. Postawiłem też młyn zbożowy, w którym robię w tym momencie mąkę. I razem z mięskiem i ostrą papryczką zrobiłem sobie tutaj burgery. Te się przydadzą na wyprawę na biom zimowy. Z wyprawy na pustynię przyniosłem naprawdę sporo bursztynu, więc myślę, że tego przynajmniej na chwilę mamy z głowy. Zaczyna mi się kończyć z kolei trochę marmur i moje drewno supłokorzeń. Chyba znalazłem. Ten obiekt wygląda jak jaskinia, przynajmniej stąd. A tam jest wielki, zły i brzydki. <laughs> Okej, to jest jaskinia na 100%. Nie wiem, na ile jestem przygotowany do tego wejścia. Potwór na całe szczęście stoi wystarczająco daleko. Okej, jest tutaj zdecydowanie gorąco. Żadne z moich narzędzi prawdopodobnie tutaj nie zadziała, więc ja myślę, że mogę tak naprawdę zaraz stąd <laughs> uciekać i przygotować sobie nowe narzędzia. <laughs> I jestem niemal pewny, że mam wszystkie rzeczy potrzebne do tego, żeby zrobić szlifierkę klejnotów. Okej, w środku możemy zrobić obrobiony bursztyn. W sumie przypiszę schemat i od razu wrzucę cały bursztyn, który mam.
24 hours later.
Mamy dwa kolejne obrobione bursztyny. Wydaje mi się, że teraz powinno mi wystarczyć na nową siekierę. Leśna siekiera. I mam nadzieję, że tą siekierą będę w stanie rąbać kaktusy. <laughs> Zbudowałem sokowirówkę i zrobiłem szejki śniegojagodowe, które dodają odporność na upał. W sam raz do tej wyprawy do jaskini. Ruszyłem ekspresowo na pustynię pozbierać trochę elastodrewna, czyli tego, co wypada z kaktusów. Wróciłem do domu i od razu zacząłem robić kij z elastodrewna. I zrobiłem 3 kilofy o tierze rzadkości rzadkie. Zrobiłem również kuszę refleksyjną, która ma aż 10 damage'a. Ponownie dotarłem do jaskini. Czujesz ciepło, okej, tutaj może być bardzo, bardzo gorąco. Jestem na dole i widzę, że jest mi tak na skraju gorąco, gorąco, więc ja sobie przygotuję w sumie takiego szejka. Chlupnę sobie jednego i mam 10 minut chyba z głowy. W sumie mam nowy kilof, mam nową siekierę, mam wszystko nowe. Możemy sprawdzić, jak będzie się kopało te rzeczy. Zanim przyjdą do mnie szkielety, które widziałem już dosłownie obok. Chyba już biegną.
Dobra. Otóż to. Dobra. Ojeju. O nie, one rzucają dynamitem. <laughs> Boże, to są jakieś bombermany. O wow, okej. To będzie... Ojejciu. Ojeju. Dobra, to będzie naprawdę, naprawdę ciężki bój, ale mam nadzieję, że sobie poradzę. Oh shit. Ej, dobra, to może się zrobić nagle niebezpieczne. Jak mam być szczery, spróbuję postrzelać do nich, ale powiem szczerze, o nie. O nie, kurde, wiedziałem, że tak to się skończy. <laughs> Materiał powstał we współpracy z Epic Games.